Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To Ja Go Tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Zapraszam Was na recenzję Sengoku RPG. Po sukcesie serialu Shogun, który mogliśmy oglądać na Amazonie, swoją drogą niezrozumiałym dla mnie sukcesie, bo serial jest wobec książki hashtag niekanoniczny, choć książka wobec prawdziwej historii ostatnich lat sięgania po władzę przez klan Tokugawa też była hashtag niehistoryczna. Wielu z Was zastanawia się, w jaki sposób poprowadzić sesję w takiej feudalnej Japonii okresu Sengoku Jidai. Niektórzy mówią, że umożliwia to legenda pięciu kręgów, ale pełen magii świat Rokuganu może oddawać klimat, ale my chcemy zagrać hashtag historycznie. Świetną odpowiedzią jest wydany przez Gold Rush Games RPG Sengoku. Wydano go w roku 1999 na mechanice Fusion, którą możemy znać choćby z Cyberpunka 2020. RPG się przyjął na tyle, że nastąpiła jego reedycja w 2002 roku. Czyli podobnie jak w przypadku ostatnio omawianego przeze mnie Honoru i Krwi, dostępny jest tylko na rynku wtórnym. Chyba że komuś uda się znaleźć dodruk. Ciekawostką jest, że podręcznik zawiera przekonwertowanie mechaniki na mechaniki AD&D, Bushido, Chivalry and Sorcery Light, GURPS, Hero System, Legenda Pięciu Kręgów i Usagi Yojimbo. Jeśli nie mieliście styczności z częścią z nich, nie przejmujcie się, ja również. Recenzję tę traktuję jako ciekawostkę, stylowy powrót do przeszłości, do okresu, gdy RPG wyglądały inaczej, ich mechanika była bardziej rozbudowana, miały więcej tabelek, skupiały się na innych aspektach, zaś ludzie na gadu-gadu mieli opisy co cię nie zabije, to cię wzmocni, a nie obrażali się o wszystko. Wydany jak większość RPGów z tamtego okresu, czyli na dziś wygląda jak po taniości, kosztował $30, więc w sumie czego więcej oczekiwać? Miękka oprawa, śmieciowy papier i czarno-białe grafiki. Dedykowany dwóm gwiazdom japońskiej kinematografii związanej z samurajami, Toshiro Mifune i Akirze Kurosawa. Toshiro zmarł 2 lata, a Akira rok przed wydaniem tego RPGa. Rok później wydano pierwszą część Shogun Total War, więc był to okres mocno samurajski. Nazwą swoją nawiązuje do Sengoku Jidai, czyli okresu wojen Onin o władzę w Japonii. Bardzo mi podoba się pierwsze zdanie wstępu, że Sengoku to RPG dla jednego mistrza gry i od 1 do 180 tysięcy graczy, jeśli chcecie rozegrać bitwę pod Sekigaharą w skali 1 do 1. Okres walczących królestw, gdzie armie samurajów ścierały się w krwawych bitwach, zaś wojujący ze sobą daimyo, ich władcy feudalni toczyli wojny, zawiązywali sojusze i spiskowali jeden przeciw drugiemu, by osiągnąć tytuł szoguna, zwierzchnika wszystkich sił zbrojnych Japonii.
Podręcznik jest bardzo obszerny, ma 334 strony z kartą postaci na samym końcu. Zawiera mnóstwo mechanik i nie został nigdy wydany po polsku. Każda strona tego RPGa zawiera jakieś japońskie powiedzenia, czy to z Księgi Pięciu Kręgów, czy będące cytatem jakiejś znanej osobistości. Jeśli chcemy czegoś bardziej historycznego niż honor i krew, to jest to jedna z odpowiedzi. Przy czym, co zaznaczono w podręczniku, wcale nie musimy grać hashtag historycznie, ale możemy stworzyć własną, niezależną historię Japonii, a nawet zagrać w stylu Chanbara, gdzie nasze przygody będą o wiele mniej trzymać się realizmu, zaś do świata dodamy magię. Bohaterowie graczy również uzyskają wtedy zdolności wykraczające poza możliwości zwykłych śmiertelników. Nic dziwnego, że RPG ten jest tak obszerny. Omówienie takiego kawału historii, wpływu pojawienia się Portugalczyków na cały ten okres, wpływu upadku szogunatu Ashikaga, a nawet skrócony okres prehistorii, mitów japońskich, okresu Asuka, Nara, Heian, Kamakura i tak dalej, aż do końca okresu Edo, najazd Mongołów pod wodzą Kubiłaja, podręcznik nie mógł być mniejszy. Ale właśnie dzięki temu wprowadza nas głęboko w klimat samurajów, omawiając nawet wpływ trzęsień ziemi, wulkanów, tsunami i pogody na kulturę Japonii. Brakuje tylko Godzilli. Każda z wysp została opisana wraz z wymienionymi górami, rzekami, jeziorami i równinami, ich wysokościami, długościami i masą, masą szczegółów. Jeśli jesteś mistrzem gry, który lubi przygotować się do RPG łącznie ze szczegółami, albo graczem, który lubi taką wiedzą zabłysnąć, to w podręcznik zanurkujesz jak dzik w paśnik. Mamy cały ten opis etykiety, wszystkie te ukłony, zwracanie się, zachowanie w pomieszczeniach i poza nimi, audiencje, ubiór, rodzaje kimon, fryzur, zachowanie, zadania dla mężczyzn, kobiet, napitki, sposoby picia sake i herbaty itd. Do tego szczegółowe zasady odnośnie popełniania seppuku, przysięgi zemsty, kao czy zachowania twarzy z mechaniką zyskiwania i utraty honoru włącznie. W przeciwieństwie do honoru i krwi w Sengoku zaczynamy przeważnie jako zwykły samuraj, gdzie mamy określoną pozycję w naszym klanie, do której też jest specjalna osobna mechanika związana z mechaniką honoru. I muszę przyznać, że ilość mechaniki niestety mnie przeraziła. A wszystko dlatego, że mocno opiera się na logice. Jeśli wyświadczasz komuś przysługę, zachowujesz się zgodnie z etykietą, zyskujesz na wizerunku, przy czym na każdą sytuację ma wpływ mnóstwo, mnóstwo czynników, chociażby ilość świadków tych wydarzeń, więc tych przeliczników i liczenia jest sporo, tak jak kiedyś było w RPG-ach.
Podobnie sprawa się ma popełniając gafy, co też zawarte jest w mechanice. Opanowanie tych szczegółów wydaje mi się niesamowicie ciężkie, a wszyscy wiemy, jak sięganie do podręcznika spowalnia grę. Każda strona zawiera jakąś chociażby niewielką tabelkę i znalezienie się wśród nich mnóstwo przeliczników sprawia, że RPG ten nie spełnia dzisiejszych standardów gry RPG. Dzisiaj chcemy zasiąść do prostej mechaniki, szybko ją opanować, prędko stworzyć postać i rozegrać szybką, czasem nawet dwugodzinną sesję. Mało kto spotyka się w piwnicy czy na ogródku działkowym, gdzie przez minimum 6 godzin rozgrywa zaledwie fragment przygody. Ale wróćmy do podręcznika. Zawiera on heraldykę, zasady tworzenia monów, a nawet zasłon w obozach. I im dalej w podręcznik brnąłem, tym bardziej utwierdzałem się w przekonaniu, że to jest ten rodzaj starego RPG, który da się ogarnąć pod warunkiem, że grasz tylko i wyłącznie w niego i robisz to w miarę regularnie. I żyjesz tak naprawdę tym RPG-iem, bo ogarnięcie kultury japońskiej z każdą stroną wydawało mi się coraz cięższe. Bądźmy szczerzy, Japonia przez tak długi okres się izolowała, że wytworzyła zupełnie odrębną kulturę i to pod każdym względem. I to wszystko zawiera podręcznik. Mamy tu dział omawiający sztukę z podziałem na teatr, muzykę, garncarstwo i malarstwo. Jest osobny dział zajmujący się klanami, omawiającymi, jak działa japońska rodzina, system adopcyjny, małżeństwa, ceremonie zaślubień, cała poligamia, rozwody, konkubinaty, podejście do homoseksualizmu czy wychowania dzieci. Ale poza życiem mamy też śmierć, więc podręcznik omawia religię, kler, pogrzeby, wyroby trumien, żałoby. Do tego dostajemy dział na przykład z przestępstwami, przesłuchiwanie, policja, więziennictwo, egzekucje na wiele sposobów, budowa i działanie miast, miasteczek, wiosek, podróżowanie, zachowanie podczas podróży i tak dalej. I w tym momencie nie jesteśmy nawet w 1/4 podręcznika, bo świątynie, mnisi, wojownicy, mnóstwo bogów z podziałem na buddyzm, shintoizm, chrześcijaństwo z podziałem na katolików, protestantów, łącznie z japońskimi konwertytami, festiwale religijne, pielgrzymki i pies wie, ile tam jeszcze tego wszystkiego jest. A jak to połączymy z dworem cesarskim i rodziną cesarską, wpływami, kastami i wykonywanymi obowiązkami, no to łeb rozwalony. Bo możesz również być ashigaru, mnichem, bushi, shinobi, ale tych rodzajów shinobi z tymi wyszkoleniami jest chyba 50. Nie chcę już mówić o statusie, bo zarobek zależny od kasty i twoich zadań, jego wpływ na status i dźwiganie tego statusu to prawdziwy wrzód na dupie i przebrnięcie przez każdą kolejną stronę przerażało mnie ogromem tego RPGa i jego świata. No bo przecież szaman musi grać hashtag kanonicznie i hashtag historycznie.
To ja tak jakbym sam sobie odbierał dobrą zabawę, no bo rodzaje pieniądza, tabelki związane z pochodzeniem, przyjaźniami, sekretami, jest tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. Potem pojawiło się już prawdziwe tworzenie postaci, gdy mamy wytypowaną jej historię. Za punkty wykupujemy cechy z podziałem na te fizyczne i psychiczne. Mamy mnóstwo przeliczników, ponieważ cechy te wpływają na cechy poboczne związane z walką i umiejętnościami. Po pewnym czasie z RPG robi się jedna wielka matematyka. No ale cóż, takie były kiedyś RPG. Można mieć do nich nostalgię, ale nie zawsze jest dobrze obejrzeć ten film z dzieciństwa, który tak dobrze wspominamy, bo może nam się zepsuć posmak w ustach. No dobra, ale szczegóły. Mamy inteligencję, siłę woli, prezencję będącą odpowiednikiem charyzmy, estetykę odpowiadającą za nasze poczucie piękna, bogobojność i kao, co można w skrócie przetłumaczyć jako twarz. I nie można w ogóle łączyć tego ostatniego z pięknością, ale raczej z honorem i dumą. Do tego siła, kondycja odpowiadająca za nasze zdrowie i odporność i uwaga, oddzielnie ciało określające, jak twardzi jesteśmy. Mamy 47 kast i zawodów, przy czym możemy być na przykład bushi i mnichem, co czyni z nas typowego ikko-ikki, czyli mnicha wojownika. Możemy być zawodnikiem sumo, artystą ashigaru, bandytą, chińskim uczonym, dyplomatą, urzędnikiem, daimyo, farmerem, rybakiem, gejszo, kensejem, właścicielem zajazdu, mistrzem sztuk walki i wieloma, wieloma innymi. Każda kasta czy zawód ma swoje odmienne umiejętności i na przykład inne będziemy mieli jako chiński uczony, a inne jako koreański uczony. Potem mamy 15 różnych umiejętności, gdzie niektóre są tak różnie podzielone, że mamy osobną umiejętność na strzelanie z broni palnej, a osobną na strzelanie z łuku. Rybołówstwo, pływanie. Na chuj mi pływanie. Ceremoniały, herbaty, malowanie i tak dalej wskazują, że wiele z tych umiejętności, ale też kast jest po prostu dla NPC-ów, no bo kto zechce grać rybakiem? Chyba że będzie to rybak szpieg, na wzór mury z szoguna. Wiele z tych umiejętności jest związanych z takimi cechami jak wyczucie piękna, ale ma wpływ również na to, o czym mówiłem wcześniej, czyli cały ten system ceremoniałów tak ważnych dla kultury feudalnej Japonii. I powiem wam, że do tej pory było łatwo, bo dalej mamy tabelkę na tabelce. Statystyki broni, różnych zbroi, ich elementów, różnych typów tej broni, bo feudalna Japonia zabraniała posiadania broni komukolwiek poza kastą bushi. Stąd też w użyciu różnej maści broniopodobne dziwadła, które przed policją szogunatu wyglądają jak, nie wiem, jak wędka, czy cep do młócenia.
Nunchaku. Później mamy ogromny rozdział dotyczący ekwipunku, łącznie z najmniejszymi szczegółami. Potem zwierzęta, bestiariusz pełen również tych nadprzyrodzonych stworzeń z japońskiej mitologii, jeśli chcemy zagrać w ten magiczny sposób. Mamy słowniczek imion, nazw japońskich, tytułów i dzieł inspiracji, czyli po które książki i filmy sięgnąć. Jest tego masa i ta masa naprawdę, naprawdę przytłacza. Przejrzałem wszystko i chyba wam pokazałem, jak wiele tego wszystkiego jest. Jak wspomniałem, jest możliwość przekonwertowania zasad na Legendę Pięciu Kręgów czy AD&D. A jak zagracie w to na dedekach, to też się przecież świat nie zawali, skoro twórcy sami zachęcają do konwertowania gry na inne mechaniki, gdzie po prostu wykorzystacie opis świata. Sam podręcznik obecnie traktowałbym raczej właśnie jako opis świata, opis feudalnej Japonii, encyklopedię typową, ze szczegółami, w które warto się wgłębić, jeśli bardzo nam zależy, by nasze sesje były jak najbardziej samurajskie. Ewentualnie może być świetnym źródłem informacji dla każdego fana japonistyki, a najlepiej, jak mi się wydaje, będzie settingowym rozszerzeniem Honoru i Krwi. Oba tytuły dostępne niestety już tylko z drugiej ręki. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was na oglądanie naszych innych filmów we wtorki, czwartki i sesje w piątki. Śledźcie nas w mediach społecznościowych, takie jak Facebook czy Instagram. No i wspierajcie na Patronite, gdyż dzięki temu my możemy docierać do Was z filmami najlepszej jakości. Do zobaczenia.